Dziś w kanale o technologii porozmawiamy o tym, czemu Apple to jeden wielki burdel. Mamy w ofercie Apple'a MacBooki ładowane z USB-C bez MagSafe'a, z MagSafe'em. MacBooki z notchem, proszę bardzo, bez notcha jak najbardziej. Może Państwo życzą sobie MacBooka z touchbarem. Mamy, ale mamy też takie bez touchbara, bo kiedyś nie było, później był, teraz znowu nie ma.
Ale to tylko laptopy, w innych segmentach jest inaczej.
No to wziąć iPhone'a 14 czy iPhone'a 13, który jest niby rok starszy, ale też prawie niczym się nie różni. MagSafe, ładujemy na niej swojego iPhone'a, możemy naładować na nich też niektóre modele AirPodsów, więc co, położymy na niej też Apple Watcha i naładujemy. A nie, i Apple ci mówi, chuj ci w po prostu. I bardzo dobrze, że Apple Music jest na Androidzie, bo jak chcecie słuchać na Apple Music muzyki w najwyższej jakości, to wystarczy, że kupicie smartfon z Androidem i słuchawki obsługujące ten kodek. Bardzo proste, nie?